Proszę Państwa, dzisiaj zrobimy speedrun gry Papa's Donuteria. Mamma mia, będziemy tworzyć, będzie to pączkarnia, tak? Ostatni Papa's był na początku miesiąca, więc jakiś czas temu, więc żeby tradycji stało się zadość, przechodzimy, play, wybieramy nową postać, będzie to Tony. I na początku krótka historia, jak Tony w ogóle trafił do tego miejsca. Otóż w pewnym parku rozrywki otworzono nową atrakcję Sky Ninja i nasz bohater Tony chciałby sobie tym pojeździć, ale nie tak sobie po prostu raz pojeździć, nie. Jeżeli zatrudni się Papa's Donuteria, dostaniemy darmową przepustkę przez kolejkę, będziemy obsługiwani jako pierwsi, tak więc proszę Państwa, nepotyzm i kolesiostwo to jest dokładnie to, co motywuje naszego bohatera. W związku z tym podpisaliśmy umowę o pracę i idziemy w tango się zabawić. Yeah! Możemy przeskoczyć przez kolejkę. Siedzimy, czekamy, 3, 2, 1 i kczung. Co za dźwięk, okej. No, się jednak coś tam zepsuło i Sky Ninja w tym roku nie będzie otwarty. I to jest chamstwa, nie zniesę! Ale żeśmy podpisali kontrakt, no i trzeba iść teraz pracować, więc... Tak więc rozpoczynamy nasz czas oraz pierwszy dzień w pączkarni. Zapraszamy! Pierwszy dzień jest oczywiście poziomem tutorialowym, więc dowiemy się, jak w ogóle pączki móc przygotować. Naszym pierwszym klientem będzie James i on chce wszystkie pączki waniliowe. Czyli tworzymy trzy ciasta, rozwałkujemy je, tworzymy pierścień, okrągły pączek i znowu pierścień, czyli te takie pączki z dziurką, donaty tak zwane. I czekamy, aż się to usmaży, wrzucając do głębokiego oleju. Jakbym miał porównywać wszystkie do tej pory części Papasa, jakie miałem okazję ograć, powiedziałbym, że pączkarnia jest tą częścią najtrudniejszą, najciężej jest ogarnąć, co tu się dzieje i najwięcej rzeczy jest, które można zepsuć, bo już na pierwszym etapie rozwałkowywania można coś tam pomieszać, prawda? Ale że jest to oczywiście tutorial, to skipnąć tego nie możemy i musimy czekać, aż się tam pączek usmaży. W zasadzie to jest pokazane, jak naprawdę pączki są tworzone, są wrzucane do głębokiego oleju, więc za bardzo one zdrowe nie są, aczkolwiek są na pewno przepyszne. Następnie przechodzimy do naszej stacji budowniczej, gdzie zanurzamy nasze pączki w odpowiednich substancjach, a potem wyciskamy na nie dodatki, które nasz James chciał sobie zamówić. I tutaj ciekawy skip można zrobić, ponieważ ten likier, ten krem, który ja tutaj, ten syrop, który rozlewam, jeżeli bym tak potrząsał bardzo szybko, to wtedy szybciej go wycisnę niż jakbym leciał normalnie. Więc możemy na tym zaoszczędzić trochę czasu. Drugą klientką będzie Maggie. Maggie, na twoje nieszczęście ja przy twoim zamówieniu starać się nie muszę, zależy mi na czasie, więc dajemy tylko waniliowe, dwa czekoladowe ciasta, wytnijmy to, co być powinno, wrzucimy na olej, zabierzemy z oleju i sorry, ale dostaniesz surowy już na dzień dobry. No dobra, trochę dodatków chociaż ci dam, żebyś nie było tak smutno. Wypełnimy miłością, <laughs> nie wiem, wypełnimy truskawką, zanurzymy w likierze, w cukrze pudrze, wyciśniemy oczywiście ten syrop i kolejny raz wyciskamy syrop. I te dodatki, które możemy sypać, ich nie można szybciej wysypać, niestety tą techniką szybkiego potrząsania, ale z jakiegoś powodu, jeżeli ja je dam tylko na obramówce, To dla naszych klientów będzie to lepsze, będą nieco wyższe notowania. I co prawda Maggie za bardzo zadowolona nie jest, bo jest to surowe ciasto, ale patrzcie, 28% i 76 punktów. GG. Dodatkowo możemy sobie skipnąć, nie czekając na pokazanie się statystyk, tylko możemy wyjść z gry i wejść z powrotem, załadować save'a, w ten sposób możemy ominąć również cutscenkę z biletami i przechodzimy do dnia drugiego, nowy customer Alberto i dodatkowo jeszcze truskawkowy likier. Yeah, mamma mia. Na początek przygotujemy sobie od razu zestaw dla naszego kustosza, ponieważ wiemy, kto nim będzie, wiemy, co będzie chciał, ale dodatkowo nasi recenzenci są dosyć wybredni. Dla nich lepiej przygotować pączki dobrze wysmażone. Nie to, co dla pozostałych klientów. Hehe. Ale na razie niech sobie tutaj w tym sosie, <laughs> na tym oleju, niech sobie tam siedzi. Francesco, mamma mia. Słuchaj, przygotuję twoje zamówienie jak najbardziej chętnie. Rozłokujemy, ciak, wycinamy. Nie, coś nie poszło, wycinamy. I tak, odwrócimy pączki dla kustosza, żeby tutaj dobrze wszystko szło, a te z pierwszego zamówienia w zasadzie możemy już teraz przygotować. Nie ma żadnego klienta, więc i tak nie mamy co robić. Jakbyście chcieli jednak grać w taki, powiedzmy, tradycyjny sposób, to się okazuje, że pączki z dziurką nie trzeba się przejmować, jeżeli przez tą dziurkę przeleci czy trochę posypki, czy trochę tego syropu, tej polewy, ponieważ nadal mamy papier i ten papier zostaje z nami. O, dobra, to już jest gotowy pączek. Pączki są gotowe dla kustosza. Więc papier zostaje u nas i tylko takie pięknie przyozdobione pączki trafiają do naszego klienta Alberto. Patrzcie, dał nam łapkę w górę, nawet gwiazdkę dostaliśmy. Panie, to są surowe pączki. Mamma mia. Jak niskie są w ogóle oczekiwania wśród tych klientów. To jest po prostu takie trzeba mieć nastawienie <laughs> do życia, tak? Nie, nie, jak ktoś wam oferuje surowe ciasto, to nie jest dobry pomysł. Cóż mogę rzec, jeżeli wejdziecie kiedyś do restauracji i zobaczycie mnie tam za ladą, to najlepszą opcją będzie pewnie zwrot w tył i wyjście jak najszybciej.
Why are you running? Why are you running?
I przyszedł nasz kustosz. Dokładnie on się nazywa Rudy, tylko ten, kurczę, nazwy nie widać, bo przysłoniła ramka, ale Francesco 65%. No tak, twoje zamówienie nieco dłużej się posmażyło. Nadal jest surowe, ale trochę dłużej się posmażyło. Idealnie przygotowane pączki będziemy mogli wręczyć naszemu kustoszowi. Jak to dobrze wygląda, jak oj, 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 wyśmienicie. W sumie to jest nawet dobra okazja do tego, żeby pogadać o tym, jaki rodzaj pączków wy lubicie najbardziej. Chociażby, co wam najbardziej smakuje. Ja, gdy miał przygotować dla siebie pączka, to czy kojarzycie Simpsonów? No to pączek Homera to jest, mamma mia, to jest dokładnie to, co mi najbardziej smakuje. Nawet jest tutaj na okładce.
To jest szybki speedrun. Szósta minuta i my przechodzimy do dnia trzeciego, gdzie na początku dostajemy nowego customera Akari oraz pewien dodatek, czyli pianki. Zanim jeszcze obsłużymy pierwszego klienta, rozwałkujemy ciasto i wrzucimy to, co kustoszowi będzie potrzebne. Ja już dawno już się poddałem z rozróżnianiem, czy to jest recenzent, czy to jest kustosz, po prostu sorry. <laughs> Ale jak se wbiłem do łba, tak mi zostało. Akari, wszystko waniliowe chcesz? No dobrze, dobrze. Maggie! Widzimy się po raz pierwszy, przynajmniej w tym rozegraniu. Też waniliowy, czekoladowy, czekoladowy. Dobrze, no to tak, pełny z pierścieniem i pełny. No i tradycyjnie, skoro drugi klient przyszedł, no to możemy pierwsze surowe ciasto wyciągnąć i no cóż, Akari dostanie takie coś. Nie powiedziałbym, żeby te pączki były <laughs> jakieś... Nie, no nie oszukujmy się. One nie są ani smaczne przy tym przygotowaniu, ani nawet ładnie nie wyglądają <laughs> chociażby, jasny gwint. O, klient przyszedł, Cooper. Cooper, ty masz kotka tutaj na plecach. Jasny gwint, to by się z Prudence dogadał, na pieska nosi w torebce. W zasadzie jest jeszcze taki skip, że kiedy byśmy przeklikiwali się między stacjami bardzo szybko, to możemy sprowokować klientów do tego, że przyszli nieco szybciej. Więc to też można wykorzystać. Ja tego tutaj za bardzo nie robię, ponieważ i tak mam pełne ręce roboty. Dobra, drugi klient to on potrzebuje, tak, ten zestaw. Okej, żebym się nie pomylił, żebym czasem nie dał zwyczajnemu, szaremu klientowi wyśmienicie dosmażonych, dopieczonych pączków, prawda? To byłaby zbrodnia. Potem co by taki kustosz dostał? Mąkę z jajkiem po prostu, sklepaną w rękach i tam ciasto, które jedynie popatrzyło na olej. Ej, nawet ładnie mi to wychodzi, w sensie tak dookoła, nawet okej. <laughs> Dobra, no, nieważne, ten pączek, więc do wywalenia. Egi, sorry. Ej, 91%? Się dobrze dosmażyło chyba. Jasny gwint. Widzicie, jacy oni są wyrozumiali, to człowiek wcale nie musi być jakoś ten biegły w dziedzinie stylistyki pączków, dekorowania tego przysmaku. Ale powiem wam, że czasami ciężko jest mi się rozczytać w zamówieniu, czego w zasadzie oni chcą. I tutaj dużo podejść musiało mi to zająć, żeby w jakiś sposób w miarę płynnie chociaż wiedzieć, co się dzieje i nie mieszać tak bardzo jednego z drugim. Więc to jest jakby kolejny punkt, dlatego, że ta gra, ta część jest chyba jedną z trudniejszych, jeżeli nie najtrudniejszą. Ale jeszcze parę papasów przed nami. No i żem spalił pączki, no trudno. Nie ma jeszcze takiego speedrunu chyba papasa mojego, w którym bym nie spalił czegoś, prawda? Więc żeby tradycji stało się zadość. To Cooper, mam nadzieję, że lubisz, jak ciasto ci zgrzyta między zębami, jak chrupie. <laughs> Oj, oj. I dzień trzeci zakończony. Tradycyjnie wychodzimy, wchodzimy z powrotem, omijamy kolejkę, tak jak nasz bohater chciał na początku. I Prudence! O wilku mowa! Long John, dobra, mamy, proszę państwa, nowy rodzaj pączka. I szczerze powiedziawszy, to jest pierwszy raz, Papas to jest jedyne miejsce, w którym ja takiego pączka widziałem, a chętnie bym spróbował, bo możemy teraz tak, wyciąć normalnego donata, normalnego pączka i taką, nie wiem, bagietę, bułę jakąś taką. I to naprawdę wygląda dobrze. Naprawdę wygląda smakowicie. Już was w sumie pytałem, jaki rodzaj pączka wam najbardziej odpowiada, ale piszcie śmiało w komentarzach. Otwórzmy sekcję komentarzy dla ekspertów. Niech tam się dyskusja rozwinie. To, co, jak, gdzie.
Może nie gdzie, ale kiedy i dlaczego? <laughs> I za ile? To jest ważne pytanie. Stosunek jakości do ceny musi być jak najbardziej. Dobra, same waniliowe pączki tutaj robimy, ale okej. Robimy pączki dla Prudence. Prudence, jak w każdej części po prostu, w której się pojawia, ona lubi wszystko co różowe, więc robimy truskawkowe po prostu do potęgi. Znaczy jednego ostatniego pączka zanurzymy po prostu w zwyczajnym lukrze, chyba tak to się odmienia, ale tradycyjnie ja mam problem z rozróżnianiem składników i tym, co my mamy na półce, więc jakbyście chcieli mnie doedukować, to będę bardzo wdzięczny. I pianki. Nie, nie tu! O, jasny gwint. No i o tym mówię właśnie. Pianki na środkowe mają być. Trudno, Prudence. Mam nadzieję, że mnie nie zlinczujesz za ten haniebny czyn. Alberto! Ja się dziwię, że ty przychodzisz do mnie ten po raz kolejny. On ma wiarę, nie? On wie, że może raz mi tam nie wyszło coś, dałem mu surowe ciasto czy cokolwiek, ale daje mi szansę. I przykro mi, ale to zaufanie będę musiał zawieść. Prudence! Aha, bo ciasto nie wyszło. Ej, ale building na 71 to całkiem spoko, całkiem dobre wyniki są. O, te pączki się dobrze dosmażyły. No to powiem ci, chyba Akari teraz dostanie. To ci się udało. Ale pod pewnymi względami satysfakcjonująco wygląda, jak zmrożamy tego pączka w tym lukrze. Chociaż tutaj też można popełnić pewien błąd, kiedy podnosimy pączka, to nagle on zyskuje swój taki model 3D i im bliżej środka go ustawię, tym bardziej równomiernie ten cały płyn się na powierzchni rozejdzie. Jak za szybko bym to zrobił, to mogę tylko bok zanurzyć, wtedy to ładnie wyglądać nie będzie. No, Akari, gwiazdeczka, yeah, 93 punkty, wspaniale. Chyba nie wspomniałem o tym, ale wydaje mi się, że jest to dosyć oczywiste, patrząc po tym, ile papasów już nagrałem. Jednakże z jakiegoś powodu, jeżeli ktoś by otworzył ten film akurat jako pierwszy z tej serii, to powiedzieć muszę, że speedrun zakończy się w momencie osiągnięcia piątej rangi. Takie są wymogi. Więc dla nas w tej części oznacza to 1680 punktów łącznie. 5 dni da się to zrobić. Spaliłem pączki. Rzadko się to udaje, bo wymagałoby wizyty tego samego klienta, któregoś z dwóch tutorialowych, przez każdy dzień tych pięciu, żeby dostać medal na koniec. Albo ewentualnie robienie wszystkiego na 100%, albo na bardzo wysokim poziomie, coś co mi w zasadzie nie wychodzi, więc najprawdopodobniej speedrun ten zakończy się dnia 6. Ale w tym tempie to powinno być poniżej pół godziny. Ej, te pączki nawet wyglądają dobrze. Alberto, dałem z siebie, dałem serducho to włożyłem, słuchaj. Normalnie widzisz 94 i 87%? Panie, wspaniale. Czyli ranga czwarta, Long John Pro. To się ten pączek, ten długi się nazywa Long John. Okej, długi John, wspaniale. I mamy nowy system. Czyli możemy zatrudnić kelnera, który będzie odbierać zamówienia przy stoliku. Ludzie nie będą musieli stać w kolejce do lady, tylko będą mogli wcześniej sobie to wszystko dostać. Bardzo fajnie. Tak więc dzień piąty. I przygotujemy na dzień dobry jedzenie pączki dla kustosza, recenzenta kulinarnego. I Igi, przyjmuję od ciebie zamówienie i jestem pewien, że tak, czekoladą będzie to wypełnione i to ze względu na to, że dokładnie ten styl nowy mamy dostępny na stanie. Tak, o to chodziło. Nowa oferta w menu, zauważyłeś. Zawsze tak jest, że nowy klient to wybiera również to, co najnowsze odblokowaliśmy.
Francesco! Ty masz zawalisty wąs, jasny gwint. Taki normalnie, że mamma mia. Dobra, pierwsze zamówienie gotowe i Igi, jako że po tobie się pojawił zaraz kolejny klient, no to ja twoje zamówienie wyciągnąłem z głębokiego oleju. Jest zdrowsze w ten sposób, tak, bo tłuszczem nie będzie ociekać. No, miejmy taką nadzieję przynajmniej. Czy który zestaw jest teraz ten dobry? Chyba oba są dobrze wysmażone, nie? Tak po kolorze coś mi się widzi, że nie zepsułem tego, bo jeden zestaw dla kustosza będzie. A, dobra tam. O, Krystal! Pani kustosz, dzień dobry. Jaka tutaj, ocie panie, jaki styl. Ona jak przyszła, jak do opery normalnie, a to <laughs> tylko zwykła pączkarnia jest, nie wiem. Się odwaliła jak szczur na otwarcie kanału, panie. Może to złe porównanie, ale jeszcze jak. O, i o tym właśnie mówię, widzicie, jak ten cukier puder się nie do końca dobrze rozłożył, bo się tu pośpieszyłem, no i niepełne jest, no i tyle, nie? Jeszcze to rozlejemy, dobra, tam ostatnie zamówienie dnia, dawaj pan, zobaczymy, czy będzie ten piąty, to będzie piąta ranga, raczej nie, raczej będzie dzień szósty, a w dniu szóstym, oho, ho, to się zacznie. 1514, dobra, nieważne, nie było tematu. Potrzebuję 1680, czyli jeszcze trochę. Shannon, nowy customer. Tak więc ostatni dzień, szósty. Ja się teraz zorientowałem, że przed naszą restauracją są kwiatki w kształcie pączka. Okej. No, strasznie dużo dodatków chcesz, wiesz? Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ja tu trochę ekonomicznie chcę podejść. Za każdym ostatnim razem strasznie dużo, żem jedzenia marnował w sieci Papas, więc tutaj chciałbym się trochę zrehabilitować i przeoszczędzić na pewnych rzeczach. Chociażby na jakości można przeoszczędzić. Pierwsze zamówienie, proszę bardzo. Mniej oleju, mniej ciepła, mniejszy rachunek za gaz. Dobrze. Prudence! Ty tutaj przyszłaś, ja nie wiem, ty zero gwiazdek jest. Patrz, jak ja cię potraktowałem ostatnim razem. Ty masz wiarę w ludzi naprawdę głęboką. A przynajmniej wiarę we mnie. Dobra, pierwsze zamówienie gotowe? Tak. Wygląda jak obraz Picasso? Tak. Czy jest pani zadowolona? Tak. No i wyśmienicie. Igi, co ty na to? Ale ty coś na randkę przed Zakari, czy co? I trzy pączki na dwóch? Co ty? Jak ty chcesz to dzielić? Czy będziecie jednego pączka jeść wspólnie? Nie mogę. Ajajajaj, uff, uff, spaliłem wszystko. O, dobra, a, trudno. A proszę, mamy na 20 zamówieniach jakieś 100% się pojawiło, tak? Najpewniej za to, że ja szybko przyjmuję te zamówienia, więc dobra, to tragicznie wygląda. <laughs> Po prostu przesiąknięte tym tłuszczem i spalone i jeszcze nierówne. Wylany ten sos, <laughs> po prostu tak. Oj, Prudence, ty nie masz szczęścia do mnie. A jest okej? O, jest gwiazdka nawet. Co? Co? Dobra, nieważne. Ważne, że nawet dodatków tam nie dałem wszystkich. A, dobra, tam machnę to ręką. Ważne, żeby czas zakończył w odpowiednim momencie, bo powinien stuknąć się zaraz piąty numerek, piąta ranga i...
I let's go! Mouse Master, czy Moose Master, nie wiem do końca, jak to się odmienia, ale mamy to! Wyśmienicie, proszę państwa, tak się prezentuje Papa's Donuteria. Mamma mia, a 23 minuty i 47 sekund czasu to jest dla mnie miejsce 13. Dosyć wysoko. Jestem zadowolony. Tak więc tradycyjnie komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek i życzę wam smacznego. Uważajcie na jakość ciasta.